Jestem w Chojnie, w świetlicy, gdzie odbywają się w tej chwili szczepienia.
Tak.
Spotkałam tutaj pana Tadeusza Radomskiego, który, jak się dowiedziałam, jest już w tej chwili mieszkańcem Chojna.
Tak.
Od osiemdziesiątego dziewiątego roku, z tego co wiem, tak?
No, tak jest, tak, tak jest.
I za, zamiłowaniem pana Tadeusza jest, jak widać, malarstwo, ale z tego, co się doczytałam, to nie tylko malarstwo. Proszę mi powiedzieć w takim bądź razie naj, może najpierw, skąd zainteresowania malarskie, czy jest pan w jakiś sposób wykształcony plastycznie?
Jestem, to jak, jestem po liceum sztuk plastycznych w województwie krakowskim, konkretnie w Wiśniczu Nowym.
Hmm?
Wiśnicz Nowy, piękna miejscowość, Piękną historią, którą uwiecznił w szkicach Matejko. Tam tego Wiśnicz w latach dwudziestych był praktycznie cały w drewnie, budynki, wszystko, ale był pożar, nie powiem w którym roku, był bardzo poważny pożar. No i dzisiaj już jest to miasteczko takie raczej współczesne, ale jest pięknie usytuowane, jest siedem kilometrów za Bochnią i właśnie ma piękny zamek, zamek Kmitów i Lubomirskich konkretnie. Dzisiaj chyba jest w gestii Akademii Sztuk Pięknych Krakowskiej.
Ale rozumiem, że dalsza część nauki nie poszła jednak w kierunku plastyki.
I, i to znaczy, pani nie, skończyłem, to był pięcioletnie liceum, pięcioletnie. Było na bazie ceramiki praktycznie. Malarstwo to była dodatkowa historia. Ceramika była. Ceramika była począwszy od zwykłej gliny, aż do porcelany włącznie. Dekorator, wzornictwo, wzornictwo, modelowanie, odlewanie, przerabianie masy plastycznej z gliny i tak dalej. To było wszystko tematem właśnie tego. No i to mnie pasjonuje do dzisiaj. Ceramika jest piękna.
To dlaczego pan nie poszedł dalszy, dalej tym tropem?
I co? Proszę panią, sprawa jest trochę naprawdę skomplikowana. Sprawa jest trochę skomplikowana. Ja zdawałem na Akademię Sztuk Pięknych, ale warunki ekonomiczne moje były beznadziejne. Mama moja była na emeryturze, staruszka, w sumie przyszła z obozu, to już nie miała ani środków, ani nic, bo jakąś emeryturę po ojcu miała, bo sama nie miała tam specjalnie wykształcenia, także proszę panią, nie było szansy na papier, na farby, na wszystko, no i na tej akademii musiałem zrezygnować. I poszedłem do pracy. A ponieważ poszedłem do pracy do drukarni krakowskiej, na retuszera, rysownik retuszer, tak się to nazywało dokładnie. No i tam pracowałem do momentu, aż się mną wojsko zainteresowało. No i poszedłem do wojska. A ponieważ poszedłem do wojska, do Poznania, no to w Poznaniu zostałem. Poznałem żonę tego w Poznaniu, która się nazywa tak samo jak ja, Radomska, z domu.
Super.
I to tak to było jakoś tego. Pracowała w sztabie wojskowym, bo ja byłem pisarczykiem w sztabie na Kościuszki w Poznaniu, a żona była takim pracownikiem też w dziale inżynieryjnym, o to tak można nazwać. Przychodziła do, do kancelarii do mnie po takie teczki oficerowie mieli, którzy mieli tajne papiery. Nie? No i ona przychodziła rano, zabierała tą teczkę, oczywiście jak kwitowała mi, a o piętnastej przychodziła mi z powrotem i ja kwitowałem do tego. No, no i Tak się, i tak się złożyło, może nie spodobało, bo też bo pracowałem między innymi z panią, taką fajną panią, sympatyczną, żona pułkownika.
I tak wam się to spodobało.
Żona pułkownika. I kiedyś mi tak mówi, nawet, panie Tadeuszu, ta dziewczyna, co tu przychodzi, to jest bardzo dobra dziewczyna, dobrze wychowana. A wie pan co? Ona tak samo się nazywa jak pan. No i tak rzeczywiście się...
Super.
<laughs> I tak się zaczęło. No i tak swego. I, i, i zakochaliśmy się na tyle. No, ślub, dzisiaj mamy dwójkę dzieci, sympatycznych, fajnych, kochanych dzieci mamy. Córka skończyła pięćdziesiąt dwa lata, syn pięćdziesiąt sześć za moment. No i ja miałem wnuczki, tu jest prawnuczka moja, ta mała, a ta starsza to jest wnuczka, a to jest synowa. O i także tak, nie? Także tutaj.
Czyli ma pan rodzinę?
Tak. Mam rodzinę i bardzo jestem dumny z mojej rodziny, bo naprawdę mam rodzinę taką, w tej chwili mam prawnuka wspaniałego, muzyka. dziesięć lat skończył pierwszego czerwca. Bardzo pięknie się rozwija. Gra na fortepianie, chodzi do szkoły muzycznej. No, a ta maleństwo też chodzi do szkoły artystycznej, teatralnej, takiej na, w Poznaniu przy Cytadeli taka szkoła jest. Ona jakoś ma, ma Majery, czy coś tak się nazywa to. To musiałaby synowa powiedzieć dokładniej. Także ona jest bardzo zdolna z kolei, no, takim ruchliwa jest dziewczyna, taka, wie pani, o salto zrobić coś, gwiazdę tego, a przy tym tam są takie popisy teatralne, recytacja.
Czyli można powiedzieć, że cała rodzina i w jakiś sposób artystyczna.
No jakoś tak, no, tak się złożyło. Tak jakoś się złożyło. Syn, syn mój jest tego, gra w Żukach, to taki zespół jest trochę chyba znany nawet, no jest tam gitarzystą już, no, już ładnych parę lat też w tych Żukach gra.
Dobrze, ale z tego... Mhm, tak, tak, oczywiście. Super.
Też tam mają okaz- tam okazję kiedyś.
Polscy Beatlesi.
Tak, tak, podrabiają muzykę Beatlesów, tak jest, podrabiają muzykę Beatlesów. No masz, teraz ma drugą żonę, także tam się tam trochę tak coś złożyło nie tak, która jest też po szkole artystycznej, po, konkretnie po takiej szkole y, muzyczno-teatralnej. O. No i mam taką właśnie wnuczkę z tego drugiego małżeństwa, która już skończyła muzyczną w tej chwili i, i, i też i jest też taki muzyczno-teatralny w tej chwili, tak jak, jak mama. No, a no,
Czyli można powiedzieć, że od, od osiemdziesiątego dziewiątego roku jest pan Chojanem, tak?
tak, tak.
Mieszka pan w Chojnie, ale rozumiem, że rodzina pozostała, nie, nie mieszka z panem tutaj.
Znaczy, nie. Rodzinę mam całą w, praktycznie w Poznaniu, znaczy no Poznaniu mam. Po, tak, mam córkę w Poznaniu z zięciem, mam syna, syna z rodziną swoją w Poznaniu.
Przyjeżdżają tylko na wakacje.
Przyjadą niebawem właśnie na taki tydzień wakacyjny. Także tak, no rodzinę mam, wie pani, bardzo liczną. Mam rodzinę we Lwowie do, do dnia dzisiejszego.
No właśnie, bo z tego, co się doczytałam, to właśnie pochodzi pan z Lwowa.
Tak, pochodzę z Lwowa. Mam siostrzeńca aktualnie, Bywam, no i mam dwie y, córki, siostrzenicy, która niedawno zmarła, którym kontakt mam dobry. We Lwowie żeśmy byli dwa lata temu z synem i z córką moją i z zięciem, też żeśmy odwiedzili. No i teraz też czekam, no ta pandemia skomplikowała życie, bo siostrzeniec mój chciał przyjechać na moje urodziny, które mam trzydziestego sierpnia. No ale w tej sytuacji prawdopodobnie nie przyjedzie, bo tam mają no, jakieś skomplikowane sytuacje, jakąś kartę trzeba wypełniać, coś tego tak.
Mhm.
No, mam siostrzeńca w Ameryce, bardzo bliskiego, który, którego traktuję nawet, powiedziałem tak, jak, bardziej jak brata, bo żeśmy się razem wychowywali. Bo ja jestem, to było nas jedenaście sztuk w domu.
Super.
Oczywiście z dwóch y, matek, nie?
Mhm.
Dwóch matek. Pierwszy matek była piątka i potem szóstka. Ja jestem szósty z tego drugiego tego. No i bardzo,
Czyli z jedenaściorga ile osób jeszcze żyje?
proszę pana, ja ostatni jestem.
Aha, czyli już...
Już niestety z rodzeństwa nikogo już w tej chwili nie mam.
Mhm.
A wszystko ode mnie było, brat, który jest, też był jednym z najmłodszych, to dwanaście lat był ode mnie starszy.
Mhm.
Siostra, która ze mną została w czasie wojny, jak ja miałem dziewięć miesięcy, to siostra ze mną została, miała czternaście lat.
Mhm.
Zmarła dlatego tak samo, także to tak moja siostra mama, tak mówiłem, nie?
Mhm.
No. Mama była na Majdanku, potem była w Ravensbrück. Mój syn nawet ostatnio znalazł babcię na, w komputerze.
Mhm.
Mówi, oj tata, znalazłem babcię w komputerze, jest, ale na Majdanku.
Mhm.
Majdanku. Natomiast z Ravensbrück na razie nie mam nic, ale do jakoś tak szukam. Jest jakaś książka, która mi tam córka będzie szukać właśnie na temat Ravensbrück. No, no chciałbym tak jakoś innego znaleźć. No.
Nawiązać.
No, jednego brata straciłem we Francji, też w obozie we Francji. Tego. Jednego brata na początku, najstarszego, to jeszcze we Lwowie, straciłem, został jakoś zastrzelony przez tego niemie-, niemieckich bandziorów. No i to tak się go, ojca nie pamiętam, bo miałem dziewięć miesięcy, jak ojciec był, został też w więzieniu i dostał tyfus, zginął. No i matkę zabrali też tak. Tego, że udało mi się z tą siostrą zostać tak aż do końca.
To mimo wszystko miał pan dużo szczęścia.
Tak, nie ukrywam, że tak. Nie ukrywam, że cały czas pomimo właśnie jakichś takich trochę, bo ten los mój był bardzo kiepski w Krakowie też.
Mhm.
Mamę miałem, no jak mamę. Wyszła z obozu, była bardzo niedobra dla mnie. Bardzo mnie jakoś tam, no tukła mnie konkretnie, biła mnie za każdym kroku, za byle co i byle czym, co miała pod ręką.
Mhm.
No, no ale jakoś tak szczęśliwie się złożyło, żeby poszedłem do domu dziecka.
A też taki przypadek właśnie się związał, że przyjechał jakiś znajomy z Lwowa, notariusz, który moją mamę w Lwowie się znali, się jakoś tam spotykali razem. I jak przyjechał do tego Krakowa, mówi: słuchaj Michalina, co ty się tak męczysz z chłopakiem? Czego oddać do domu dziecka? I to był strzał dziesiątkę. Cieszę się, że żyję. Cieszę się, bo tak na tą komunę się <laughs> różnie mówiło, ale dzięki komunie zrobiłem szkołę średnią. Miałem, byłem w internacie, miałem prawo korzystać z mydła, z proszku, z jedzenia, z wyżywienia, z ubrania. Nie korzystałem z tego, jak z domu dziecka wyszedłem już do plastycznej, to z tego nie korzystałem, to raczej już do Krakowa przyjeżdżałem na wakacje czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
Ale wolno mi było z tego korzystać. No i tu jestem bardzo wdzięczny, bo to mówię. No. No a potem to już jak tu w Poznaniu, no to chciałem trochę awansować, więc na te studia poszedłem, skończyłem tu prawo administracyjne w Poznaniu. Po to, żeby być dyrektorem kiedyś, no.
Mhm.
To też taka była ambicja. Poza tym miałem w Chodzieży kiedyś pracować jako właśnie na wzornictwie. Na tego.
Mhm. W fabryce porcelany, rozumiem, tak?
No ale tak, miałem tam ten. Do dzisiaj mam tam dużo znajomych, którzy właśnie po tej szkole tam pracowali, bo dzisiaj już tam padła ta chyba fabryka.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
To co wiem, to prawdopodobnie padła. Tam były dwie, była porcelany i porcelitu.
Mhm.
Prawdopodobnie na dzień dzisiejszy już nie istnieją, ale nie wiem, tam kiedyś jeździłem dość często, bo trochę się zajmowałem z tytułu pracy sportem, bo pracowałem jako instruktor w związkach zawodowych, jako instruktor do spraw kultury i sportu.
Mhm.
No to organizowałem spartakiady, kiedy zakłady pracy miały te koła T K K F-u, to organizowałem spartakiady. No to trzeba było jakieś puchary załatwić, to, to jechałem do Chodzieży, znajomi mi zrobili ładnie napis na, na tych wazonach, tak jak sobie życzyłem, no i to miałem na tej spartakiadzie się wręczało.
Mhm. Mhm.
No, no i taka była fajna, fajna przygoda. Przygoda. No.
To proszę mi powiedzieć w takim razie, gdzie nastąpił przełom, że zaczął pan malować?
No. Malować malowałem od dziecka.
Zawsze.
Od dziecka malowałem. Od dziecka malowałem, w domu dziecka dużo malowałem. W domu dziecka miałem bardzo sympatyczną wychowawczynię, którą praktycznie no, traktowałem prawie że jak, jak mamę. Siedzieliśmy po nocach, robiliśmy gazetki, ona była odpowiedzialna. To były czasy wtedy te stalinowskie.
Mhm.
To robiliśmy gazetki, ja jej literki wycinałem, to no i tam coś, jak potrzeba było, podrysowałem coś tego, no bo takiego, taka była konieczność, nie?
Mhm.
Na akademię przygotować czy coś. To siedziałem z nią do, i do drugiej w nocy nieraz z nią siedziałem i byłem taki tego. No i tam cała już krążyła sprawa taka, że ja muszę pójść do plastycznej. Ja muszę pójść, pójść Tadziu do plastycznej. No i wychowawca ze mną pojechał na egzamin wstępny, bo egzamin był wstępny z malowania i rzeźbienia w glinie. No Tak się to fajnie zaczęło wszystko. Także, także to skończyłem. To miałem bardzo dobry klimat w szkole. Byłem w takiej, no, można powiedzieć, czołówce wśród uczniów. Było nas, zaczynało nas trzydzieści sześć uczniów, a skończyło nas dwanaście.
Oj, to nieźle.
I w tym tak dziesięć dziewczyn i dwóch chłopców.
Mhm, mhm.
Ja byłem w tej dwójce, dwóch chłopców. A resztę się wszystko co roku wyruszało. No i tak zostało. Mam kolegę bardzo serdecznego, który jest profesor, był profesorem na Akademii Sztuk Pięknych, ale już jest na emeryturze w tej chwili. Ma, jest takim, on z kolei się zajmuje, konserwatorem zabytków jest.
Mhm.
Konserwacją zabytków, no.
Tak, tak.
I szczególnie tego, mieszka w Krakowie, kontaktujemy się przynajmniej raz w roku. Jak je, bo to raz w roku wjeżdżam do Krakowa, no bo jeszcze mam bratanka, bratanicę, to też małżeństwa są rodziny, tak, także tam jestem bardzo związany.
Mhm. Mhm.
Mam siostrzenicę taką bliską w Krakowie, jej siostra jest w Niemczech z kolei, ona w Krakowie. Też czekam, że przyjadą może na moje urodziny. Także no, rodzinę mam liczną w tak, w każdym razie, także, także to tak wszystko wygląda.
To świetnie. Proszę mi powiedzieć, bo oglądałam pana obrazy, które są tutaj zebrane w Chojeńskiej Świetlicy i właściwie no nie mogę powiedzieć, czym się pan specjalizuje, bo widzę i pejzaże, i martwą naturę.
No, no. Tak.
Zwróciłam uwagę szczególnie na ten obraz.
Lubię, lubię martwą naturę bardzo.
Czy pan mógłby nam coś powiedzieć na temat tego obrazu?
No, no. Proszę panią, to <laughs> nie pamiętam tego, to obraz był na wystawie w Krakowie, proszę panią, przy Bramie Floriańskiej. Też kopia oczywiście, to jest kopia, była kopia.
Mhm, mhm.
I tam, i tam, tam obrazem było strasznie duże zainteresowanie. No i tak na bazie tego zainteresowania ja przyjechałem do Poznania i ja mówię, kurczę, no to rzeczywiście, że ten obraz jest piękny. I wiem, że tam ten obraz ten też sprzedali za dobre pieniądze. Na tym. No, wie pani, miałem taką, córa moja pracowała w księgarni w Adasiu na, w Poznaniu.
Mhm.
No, jest po szkole taki poligraficzno-księgarski, gdzieś tam na Różanej w Poznaniu taka szkoła działa.
Mhm.
I taka miała takie albumy wysyłkowe z obrazami, gdzie można sobie zamówić na bazie tego albumu i poczta wysyłkowo przysyła.
Mhm. Mhm.
I ona mi to przynosiła.
Mhm.
I mam tego w domu tam trochę tego. Ja jak coś tego, to tak poprzeglądam, poprzeglądam i tak coś wpadnie.
Mhm.
A trochę mam, mam tak od siebie, no to ja wiem, od, tam trochę tak.
No właśnie, może przejdziemy tak trochę, powie nam pan.
No tam od siebie, wie pani.
Tu las chojeński, to widać.
Tak, no tak, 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 to jest tu, proszę panią, tam jest y, bez, który bardzo też lubię malować, jest tak, tego, to jest, to jest taką techniką pastelową, akwarelowo, pastelowo, o tak bym powiedział, to jest.
Mhm. Mhm.
Także tego.
No, jabłka to jest też kopia, to jest kopia, to jest też chojeński pejzaż, to jest pejzaż chojeński, to jest też chyba kopia, mówię szczerze.
Mhm.
To jest mój las taki właśnie trochę tak zrobiony na to. To też był w Krakowie na wystawie pięć lat temu.
Mhm.
Był w Krakowie na wystawie, tak, tak, w ten sposób.
Taki trochę mroczny.
Tamten był na wystawie z okazji pięćdziesięciolecia mojej szkoły.
Mhm.
Mam, mam go w takim też bardzo ładnym albumie, bo taki album po tym zjeździe zrobili nam i on go zrobił go. To moja żona dostała tulipany, to ja pisałem, <laughs> za, takie z okazji y, chyba u, u, urodziny, na urodziny mojej żony. O, tak mi się podoba i to tak od razu wziąłem piórko, piórko to go tak, że tak bez, bez jakiegoś przygotowania większego, ale tego żona stwierdziła, że się to podoba, to mówię, dobra, to oprawię.
Mhm. Mhm. Jeśli ma talent, to można i bez przygotowania.
Mówię, że to wezmę i oprawię. To, to, <laughs> to jest zerżnięte konkretnie z komputera.
To jest ciekawe. Mhm.
W komputerze przeglądałem sobie też tamte rzeczy i to mi tak jakoś wpadło, mówię, cholera, wezmę sobie to machnę. No i też tak, bez jakiegoś tego, dość, dość, pazy, dość tak pazernie, dość tego, tak nie pamiętam.
Mhm. I tak sobie pan machnął i całkiem dobrze wygląda.
No, to mój autoportret.
A tu rozumiem autoportret.
Miałem plan inny. Miałem plan zrobić, żeby był, miał być, miałem siedzieć przy szachownicy, ponieważ szachy mnie były.
Aha.
Pani ze mną kiedyś rozmawiała, ja pani nie pamiętam, we Wronkach na turnieju szachowym takim, <laughs> także ja panią poznaję, że tam już tak żeśmy tam jakąś rozmowę prowadzili.
Mhm.
I proszę panią, miałem być robił przy szachownicy, ale chodziło mi o to, ponieważ lubię, lubię, kocham się w barwach jasno-ciemnych. Także gdzie jest światło i gdzie jest cień.
Mhm. Tak, tak.
No i tą szachownicą mi nie wychodziło to. <laughs> I powiem, wezmę, zrobię sobie świeczkę.
To trudne.
I wziąłem sobie świeczkę. <laughs> I wziąłem świeczkę, żeby ta świeczka mi dała właśnie z jedną stronę tego.
No. Mhm.
No i tak sobie.
No ale nie miałam problemu z rozpoznaniem, także.
I tak sobie zrobiłem. I tak, i tak to jest, no. No, nie wiem, o, tam jest ładny obraz, tam się podoba.
No nic z porcelany pan tutaj nie prezentuje.
Proszę?
Nic z porcelany nam tutaj pan nie prezentuje.
No jest figurka.
Jest tylko, jest tylko na zdjęciu.
Jest figurka i jest waza. No nie, nie było jakiegoś tego, no bo trzeba by gdzieś coś mieć, jakiś taki.
Mhm.
No, a to pani tam Małgosi się podobała ta waza. To jest właśnie takie wazy produkowałem, bo prowadziłem przez jakiś czas prywatną ceramikę na Umultowie w Poznaniu.
Mhm. Mhm.
No i właśnie to są wyniki mojej pracy. Taką robiłem wazy ceramiczne robiłem i taką figurkę też robiłem.
Mhm.
Figurki, a robiłem przede wszystkim doniczki porcelanowe.
Mhm.
W tym czasie były takie zapotrzebowanie, że robiłem tego. No nie miałem warunków, bo w takich warunkach robiłem bardzo kiepskich. Nie miałem pieca odpowiedniego.
Do wypalania?
Miałem piec hartowniczy, który sztucznie zaadaptowałem do ceramiki, ale się nie nadawał za bardzo.
Mhm.
Dużo miałem takich Połamanych tych rzeczy niedopieczonych albo za bardzo przepieczonych, bo ceramika musi mieć sklepienie łukowe, bo w ceramice w glinie są gazy pewne, które muszą krążyć, a w hartowniczym piecu jest prosto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo tego, także nie, to nie zdawało egzaminu. No ale trzy lata prowadziłem. Trzy lata ceramikę prowadziłem, tych doniczek trochę naprodukowałem różnych. No i są, gdzieś tam są. Także tego, no.
No świetnie. W każdym razie no, wystawa ładna, bardzo mi się podoba.
No. No.
Bardzo się cieszę. Rzeczywiście ja cały czas myślę, skąd ja pana znam. <laughs> A to może z tych szachów.
No, <laughs> nie, no mówię pani, na jakimś turnieju pani była tam i, i teżśmy wtedy właśnie tak troszeczkę rozmawiali, zresztą nie tylko ja, bo tam jeszcze był Rysiu, Rysiu, nie pamiętam jak się tego, tam był tego, parę osób było i tam w kółko żeśmy z panią to, pani nas tak trochę tam egzaminowała, myśmy wtedy, wtedy jakieś puchary nam wręczali, nawet to.
Mhm. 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 Przepytała. Mhm.
Ja tam chyba nawet zająłem wtedy trzecie miejsce, to było takie też dla mnie wyróżnienie, bo szachy kocham bardzo, szachy, to jest moja pasja. To jest druga, druga moja pasja oprócz malowania, bo lubię bardzo szachy.
Mhm.
No, mam w ogrodzie ładne szachy, szachy, takie duże tego.
Także można pograć.
Tak, takie, że się chodzi i się tego.
Aha, super.
No, zrobione w kooperacji z takim moim przyjacielem z Niemiec, z Magdeburga, który się zajmował z kolei y, drewnem i toczył w drewnie.
Mhm.
Także wytoczył mi figury, pionki, wszystko mi wytoczył, a ja sobie wyrzeźbiłem koniki.
Mhm. Mhm.
Moja rola była tylko wyrzeźbić koniki.
Mhm.
Nie szło wytoczyć koniki, nie szło wytoczyć. <laughs> Także, ale mam ładne szachy. Każdy, kto przychodzi do mnie do ogrodu, to mówi, o kurczę, te szachy, tylko, tylko że nie ma z kim grać.
No właśnie, ciekawe, ciekawe.
<laughs> No nie ma.
No właśnie, chciałam zapytać, czy ma pan z kim grać? O.
Miałem swego czasu, miałem też tutaj tego.
A może jakieś, nie wiem, jakieś dzieci z Chojna poprosić, poduczyć, jakaś sekcję założyć?
Tutaj rozmawiam właśnie tutaj z, z paniami z koła gospodyń, że żeśmy to trochę wstępnie dogadali, żebyśmy zrobili takie tu warsztaty artystyczne.
No właśnie. Mhm.
I przy tych warsztatach, ja tu kiedyś prowadziłem, bo mnie tu kiedyś sołtys prosił, były takie wakacje świąteczne tego Boże Narodzenia, potem wiosenne, to z dziećmi prowadziłem takie ognisko plastyczne tutaj.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam uprawnienia instruktora, bo są weryfikowane przez ministra kultury i sztuki.
No to tym bardziej.
Mam glejt, że mogę prowadzić zajęcia w ogniskach plastycznych.
Mhm.
Także i tu proponowałem, no i pani Marysi tu proponuję. No i chyba dogadaliśmy się, bo to gmina może jakieś nawet by środki przeznaczyła na, na, na to.
No właśnie, dobrze by było. Ja mogę to ogłosić, przyjadą dzieci pewnie i spoza Chojna.
No właśnie, no. No i to zobaczymy. No.
Zobaczymy. Ja, ja jestem chętny poprowadzić takie coś, bez żadnych tam pieniędzy, bezzarobkowo, bo to mnie jakoś interesuje, dzieci fajnie się bawią i fajnie, są fajne prace.
No to w każdym razie myślę, że... Mhm.
Dzieci też można wystawę potem zrobić po jakimś tam czasie tych prac dziecięcych.
Tak jest. Oczywiście.
Także o to mi się marzy, jakby to mi udało.
To ja się też piszę na to. Niestety jestem totalnym antytalentem, natomiast chętnie was przyjadę nagrać, sfotografować i rozpropagować, bo to umiem.
No. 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 No właśnie, no to, jak to wypali.
To myślę, że nie ostatnie nasze spotkanie to było.
To bardzo miło.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję również.